Kawę z Bogiem. Kawa z Bogiem to spotkania, które są od poniedziałku do piątku o godzinie 9, w miarę możliwości oczywiście. Natomiast dlaczego? <clears throat> Pewnie w wielu sercach pojawia się to pytanie, gdy się tutaj przypadkiem znajdujesz. Dlatego, że kilka lat temu, gdy no, niezbyt <laughs> dobrze się czułam w swoim życiu, zaczęłam czytać Pismo Święte i to po prostu mnie wyzwoliło. To tak pokrótce, bez szczegółów, bo nie ma na nie przestrzeni. Spotykamy się po to, żeby tutaj razem czytać, a jeśli oczywiście chcesz o tym porozmawiać, to zapraszam do kontaktu. Jesteśmy w księdze Jeremiasza w Starym Testamencie. Dzisiaj ciąg dalszy. Też te czytania są po to, żeby każdy mógł sobie sam gdzieś tam wziąć to, co dla niego jest, bo piękno polega tego na tym, że to jest takie żywe, więc po prostu plastyczne. Każdy może widzieć do swojego życia, do swojej sytuacji różne przesłania. Mnie najbardziej w tej księdze Jeremiasza ujmuje to, że on nie chciał przyjąć tej roli, nie? I jak sobie tak pomyśleć, ilu największych przywódców, liderów, czy w ogóle ludzi, którzy odegrali historyczną rolę, <clears throat> nie chciało przyjąć swojej roli. Nie? Można sobie tak w głowie poszukać. Mnóstwo jest takich przypadków. Dalej, czytamy. Zapowiedź będzie zapowiedź ocalenia Ebedmelecha. <clears throat> I doszło Jeremiasza słowo Pana, gdy był trzymany na dziedzińcu wartowni tej treści. Idź i powiedz Ebedmelechowi, Etiopczykowi tak. Tak mówi Pan zastępów, Bóg Izraela. Oto ja spełnię moje słowa nad tym miastem ku złemu, a nie ku dobremu, i sprawdzą się w owym dniu na twoich oczach. Lecz ciebie wyratuję w owym dniu i nie będziesz wydany w ręce mężów, których się boisz. Albowiem na pewno wybawię cię i nie padniesz od miecza i zyskasz swoje życie jako zdobycz, bo mi zaufałeś, mówi Pan. Słowo, które doszło Jeremiasza od Pana, gdy Nebuzaradan, naczelnik straży przybocznej, wypuścił go na wolność z Ramy, gdzie go odebrał, trzymanego w pętach wśród wszystkich jeńców z Jeruzalemu i Judy, prowadzonych do Babilonu. Gdy naczelnik straży przybocznej odebrał Jeremiasza, rzekł do niego: Pan twój Bóg zapowiadał nieszczęście temu miejscu.
I co Pan zapowiadał, to spełnił i uczynił, ponieważ grzeszyliście przeciwko Panu i nie słuchaliście Jego głosu, i dlatego was to spotkało. A oto teraz zdejmuję z twoich rąk pęta, jeżeli uznasz to za dobre, by pójść za mną do Babilonu, chodź, a ja będę się o ciebie troszczył. Jeżeli jednak wydaje ci się to złe, by pójść ze mną do Babilonu, możesz tego zaniechać. Patrz, cała ziemia stoi przed tobą otworem. Idź tam, dokąd pójść wydaje ci się dobre i słuszne. Jeżeli jednak chcesz tu przebywać, zwróć się do Gedaliasza, syna Achikama, syna Szafana, którego król babiloński ustanowił namiestnikiem miast judzkich, i pozostań przy nim wśród ludu, albo idź, dokądkolwiek pójść wydaje ci się słuszne. A naczelnik straży przybocznej dał mu żywność na drogę i upominek i odprawił go. Popatrzcie. I przybył Jeremiasz do Gedaliasza, syna Achikama, do Mispy i zamieszkał u niego wśród ludu, który pozostał w kraju. A gdy wszyscy dowódcy wojsk, którzy stali w polu ze swoimi ludźmi, usłyszeli, że król babiloński ustanowił Gedaliasza, syna Achikama, namiestnikiem kraju i że mu powierzył mężczyzn, kobiety i dzieci oraz z najbiedniejszej ludności ziemi tych, których nie uprowadzono do Babilonu, przybyli do Gedaliasza, do Mispy, mianowicie Ismael, syn Netaniasza, Johanan i Jonatan, synowie Kareacha, Serajasz, syn Tanhumeta, synowie Efaja i Netofy i Jozaniasz, syn Machatyty, oni oraz ich ludzie. A Gedaliasz, syn Achikama, syn Szafana, przysiągł im ich ludziom tak: Nie bójcie się być poddanymi Chaldejczyków, zostańcie w kraju i służcie królowi babilońskiemu, a dobrze wam będzie. A oto ja pozostanę w Mispie jako rzecznik u Chaldejczyków, którzy przyjdą do nas. Wy tedy urządzajcie winobranie, owocobranie i sprzęt oliwny, składajcie je w swoje naczynia i mieszkajcie w swoich miastach, które zajęliście. Podobnie, gdy wszyscy Judejczycy, którzy byli w Moabie i u Amonitów, i w Edomie, i którzy byli we wszystkich innych ziemiach, usłyszeli, że król babiloński pozostawił resztkę ludności Judy i że ustanowił nad nimi namiestnikiem Gedaliasza, syna Achikama, syna Szafana, wrócili wszyscy ci Judejczycy ze wszystkich miejscowości, w których byli rozproszeni, i przybyli do ziemi judzkiej, do Gedaliasza, do Mispy, i mieli bardzo obfite zbiory wina i owoców.
I teraz będzie sprzysiężenie Ismaela przeciw Gedaliaszowi. A Johanan, syn Keracha, i wszyscy dowódcy wojsk, którzy stali w polu, przybyli do Gedaliasza do Mispy. I rzekli do niego: czy wiesz już, że Baalis, król Amonitów, posłał Ismaela, syna Netaniasza, aby cię zamordował? Lecz Gedaliasz, syn Achikama, nie uwierzył im. Wtedy Johanan, syn Keracha, rzekł potajemnie do Gedaliasza w Mispie: pójdę i zabiję Ismaela, syna Netaniasza, a nikt nie dowie się o tym. Dlaczego miałby cię zamordować, aby znów wszyscy Judejczycy, którzy skupili się wokoło ciebie, rozproszyli się i tak zginęła resztka Judy? Lecz Gedaliasz, syn Achikama, rzekł do Johanana, syna Kereacha: nie czyń tego, gdyż to, co mówisz o Ismaelu, jest nieprawdą. W siódmym miesiącu przybył Ismael, syn Netaniasza, syna Eliszamy, z rodu królewskiego, jeden z dostojników królewskich, a wraz z nim 10 mężów do Gedaliasza, syna Achikama, do Mispy. A gdy tam w Mispie spożywali razem posiłek, powstał Ismael, syn Netaniasza, i 10 mężów, którzy mu towarzyszyli, i zamordowali mieczem Gedaliasza, syna Achikama, syna Szafana. Pozbawili więc życia tego, którego król babiloński ustanowił namiestnikiem kraju. Zamordował też Ismael wszystkich Judejczyków, którzy byli u Gedaliasza na uczcie, i wojowników chaldejskich, którzy tam się znajdowali. Następnego dnia po zabiciu Gedaliasza, gdy nikt jeszcze o tym nie wiedział, przybyli ludzie z Sychemu, z Sylo i z Samarii, 80 mężów z ostrzyżonymi brodami i w podartych szatach z ciętymi ranami na ciele, a mieli ofiary z pokarmów i kadzidło w swym ręku, aby je złożyć w domu Pana. A Ismael, syn Netaniasza, wyszedł naprzeciw nich z Mispy, płacząc po drodze, a gdy ich spotkał, rzekł do nich: chodźcie do Gedaliasza, syna Achikama. Gdy zaś weszli do miasta, zabił ich Ismael, syn Netaniasza, oraz mężowie, którzy byli z nim, i wrzucili ich do cysterny. Lecz znalazło się wśród nich 10 mężów, którzy rzekli do Ismaela: nie pozbawiaj nas życia, mamy bowiem zapasy ukryte w polu, pszenicę, jęczmień, oliwę i miód. Więc wstrzymał się i nie zabił ich, ani ich towarzyszy.
A cysterna, do której Ismael wrzucił wszystkie trupy zamordowanych mężów, była to ta sama wielka cysterna, którą kazał zrobić król Asa, gdy bronił się przed Baszą, królem izraelskim. Ją napełnił Ismael, syn Netaniasza, zabitymi. Potem uprowadził Ismael całą resztę ludu, który był w Mispie, i córki królewskie, i całą ludność pozostałą w Mispie, którą Nebuzaradan, naczelnik straży przybocznej, powierzył opiece Gedaliasza, syna Achikama. Tych uprowadził Ismael, syn Netaniasza, wyruszając w drogę, by się przedostać do Ammonitów. Gdy jednak Johanan, syn Kareacha, i wszyscy dowódcy wojsk, którzy z nim byli, usłyszeli o zbrodni, której się dopuścił Ismael, syn Netaniasza, zebrali wszystkich swoich ludzi i wyruszyli, aby się rozprawić z Ismaelem, synem Netaniasza, i dosięgli go u wielkich wód pod Gibeonem. A cały lud, który był przy Ismaelu, ujrzawszy Johanana, syna Keracha, i wszystkich dowódców wojsk, którzy byli przy nim, ucieszył się. I wszyscy ludzie, których Ismael uprowadził z Mispy, odwrócili się i przeszli do Johanana, syna Keracha. Ismael, syn Netaniasza, uciekł z 8 mężami przed Johananem i przedostał się do Amonitów. Wtedy Johanan, syn Keracha, i wszyscy dowódcy wojsk, którzy z nim byli, zebrali całą resztę ludności, którą Ismael, syn Netaniasza, uprowadził do niewoli z Mispy po zamordowaniu Gedaliasza, syna Achikama, mężczyzn, wojowników, kobiety, dzieci i eunuchów, których sprowadził z powrotem z Gibeonu. I wyruszyli i zatrzymali się w gospodzie Kimhama w pobliżu Betlejemu. Zamierzali bowiem ujść do Egiptu z obawy przed Chaldejczykami, dlatego iż Ismael, syn Netaniasza, zamordował Gedaliasza, syna Achikama, którego król babiloński ustanowił namiestnikiem kraju. Czasem ma się wrażenie, że jak w serialu brazylijskim, nie? <laughs> Te nasze ludzkie jakieś, jak to się nazywa? Takie knowania, takie spiski jakieś, takie, nie? Niedotrzymanie słowa, coś tam. Jeszcze przeczytam o modlitwie Jeremiasza o radę, co resztka ludu ma czynić. Wtedy wszyscy dowódcy wojsk i Johanan, syn Kareacha, i Izajasz, syn Hosajasza, oraz wszyscy ludzie młodsi i starsi przystąpili do proroka Jeremiasza i rzekli: Niech nasze błaganie dotrze do ciebie, módl się za nami do Pana twojego Boga, za tą całą resztą, gdyż z wielkiej liczby pozostała nas tylko mała garstka. Jak to widzisz na własne oczy. Niechaj Pan, twój Bóg, wskaże nam drogę, którą mamy pójść i powie, co mamy czynić.
Prorok Jeremiasz odpowiedział im, mówiąc: Dobrze, oto ja stosownie do waszego życzenia będę się modlił do Pana, Boga waszego, i oznajmię wam wszystko, co Pan wam odpowie. Nic przed wami nie zataję. Oni zaś rzekli do Jeremiasza: Niech Pan będzie świadkiem przeciwko nam, prawdziwym i wiernym, jeżeli nie postąpimy dokładnie według słowa, z którym cię pośle do nas Pan, twój Bóg. Czy to będzie dobre, czy złe, usłuchamy głosu Pana, naszego Boga, do którego cię wysyłamy, aby się nam dobrze wiodło, gdy usłuchamy głosu Pana, naszego Boga. A po upływie 10 dni doszło Jeremiasza słowo Pana. Wtedy wezwał Johanana, syna Kareacha, i wszystkich dowódców wojsk, którzy byli z nim, i wszystek lud, od najmłodszych do najstarszych, i rzekł do nich: Tak mówi Pan, Bóg Izraela, do którego posłaliście mnie, abym przedstawił wam wasze błaganie. Jeżeli osiądziecie w tej ziemi na stałe, to odbuduję was i nie zburzę. Zasadzę was, a nie wyplenię, bo żałuję zła, które wam wyrządziłem. Mówiliśmy kiedyś o tym, że Pan Bóg jest emocjonalny i stworzył człowieka na jego obraz i podobieństwo przecież, nie? <laughs> Nie bójcie się króla babilońskiego, którego tak się boicie. Nie bójcie się go, mówi Pan, gdyż ja jestem z wami, aby was wybawić i aby was wyrwać z jego ręki. I wyjednam dla was zmiłowanie tak, że on zmiłuje się nad wami i pozwoli wam wrócić do waszej ziemi. Jeżeli jednak powiecie, nie osiądziemy w tej ziemi, nie słuchając głosu Pana waszego Boga i mówiąc nie, lecz pójdziemy do ziemi egipskiej, gdzie nie zobaczymy już wojny, nie usłyszymy głosu trąby i nie będziemy łaknąć chleba i tam się osiedlimy. To słuchajcie słowa Pana, resztko Judy. Tak mówi Pan zastępów, Bóg Izraela. Jeżeli rzeczywiście zamierzacie iść do Egiptu i pójdziecie, by tam przebywać jako obcy przybysze, to miecz, którego się boicie, tam was dosięgnie w ziemi egipskiej, a głód, którego się lękacie, przylgnie do was w Egipcie i tam pomrzecie. I wszyscy mężowie, którzy zamierzają pójść do Egiptu, aby tam przebywać jako obcy przybysze, wyginą od miecza, głodu i zarazy i nikt z nich nie ocaleje i nie ujdzie nieszczęścia, które ja na nich sprowadzę. Gdyż tak mówi Pan zastępów, Bóg Izraela, jak rozlał się mój gniew i moje oburzenie na mieszkańców Jeruzalemu, tak rozleje się moje oburzenie na was, gdy pójdziecie do Egiptu i staniecie się przedmiotem złorzeczenia i grozy, klątwy i urągowiska i nie zobaczycie już tego miejsca.
To Pan rzekł do was, resztko Judy, idźcie do Egiptu, wiedzcie to dobrze, że ja was dzisiaj przestrzegałem, gdyż sami siebie oszukujecie, bo sami wysłaliście mnie do Pana waszego Boga, mówiąc, módl się za nami do Pana naszego Pana, naszego Boga i powtórz nam dokładnie, co każe Pan, nasz Bóg, a według tego postąpimy. Zwiastowałem wam to dzisiaj, lecz nie usłuchaliście głosu Pana waszego Boga w niczym, z czym posłał mnie do was. Otóż teraz wiedzcie o tym dobrze, że poginiecie od miecza, głodu i zarazy w miejscu, dokąd chcecie pójść, aby tam przebywać jako obcy przybysze. To mamy kolejny raz, na tym pewnie skończymy. <clears throat> No i będzie emigracja resztki Judejczyków do Egiptu. No niesamowicie jest o tym czytać, niesamowicie trudno może być i niesamowicie interesująco może być czytać o tym, ile jest razy, jak często o tym, że człowiek nie robi tego, co ustalił, co obiecał, nie idzie za tym, co usłyszał, co jest dla niego proroctwem ewidentnym. Przecież w tamtych czasach to było przecież, no taki prorok to był, no to był no, autorytetem. No i kolejny raz czytamy o tym, jak często człowiek czegoś najpierw chce, potem zmienia zdanie, nie? I tak dalej, i tak dalej. I nie chodzi o to, żeby się teraz jakoś, nie wiem, biczować, tylko właśnie chodzi o refleksję. O refleksję, bo my czytamy o sytuacjach historycznych, ale to jest słowo żywe, czyli to jest po prostu metaforycznie do naszego życia, do zastosowania. Dzięki refleksji właśnie, więc tej przyjemnej, budującej, pozytywnej, dobrze ukierunkowanej refleksji każdemu życzę, żeby każdy miał swoją, bo każdy może akurat w sercu mieć poruszenie wskutek innego fragmentu. Patrzę na komentarze. <laughs> No, pewnie by to wymagało dyskusji długiej. Co piszecie? Gdzie jest Bóg? To najczęstsze. Gdzie jest Bóg, nie?
Tak, zadanie takiego pytania jest najprostszą formą, nie? Wyrażenia swojego żalu i frustracji. I nie dziwię się. Absolutnie. Jednak mimo wszystko zapraszam na dalsze czytania, bo jestem pewna, że po przejściu całości stajemy się kimś innym, lepszym, nie wiem. Mamy większe odpuszczenie właśnie na przykład co do tego, że musimy wszystko rozumieć. No. A najfajniejsze jest to, że wszystkiego kiedyś się dowiemy na 100%. Całuję. Do owocnych przemyśleń. Pa.